Panie generale, toczy się dyskusja, strzelać, nie strzelać do tych obiektów, samolotów rosyjskich, które wlatują w przestrzeń powietrzną NATO. Pan by podjął się odpowiedzi na to pytanie?
Nie no, odpowiedź jest prosta. Na chwilę obecną nie ma co strzelać, bo to będzie eskalowanie sytuacji już tak napiętej pomiędzy NATO a Federacją Rosyjską. Rosjanie poprzez właśnie te próby naruszania naszej przestrzeni powietrznej, nie tylko naszej, no państw flankowych, próbowali, próbują i próbować będą wywołać właśnie sytuację, gdzie może dojść do nagłego incydentu, gdzie właśnie jedno z tych państw podejmie próbę czy to naziemnego, czy powietrznego zastrzelenia obiektów naruszających przestrzeń powietrzną danego państwa, obiektów oczywiście należących do Federacji Rosyjskiej.
Czyli zapytam pana za chwilę odpowiedź na innych antenach, jak zniechęcić Rosjan? To jest ten moment, kiedy widzów Polsatu zapraszamy do Polsat News i Wydarzeń 24, gdzie dalszy ciąg rozmowy z generałem Jarosławem Kraszewskim i pytanie ponawiam. W jaki sposób zniechęcić Rosjan, żeby to robili? Bo sam pan mówi, że prawdopodobnie będziemy mieli ciąg dalszy.
Tak, wie pan, sytuacja jest dość skomplikowana, bo my używamy najnowszych myśliwców. Mówię my jako sojusz, ale też jako Polska, bo F-35 stacjonują i wykonują zadania wzdłuż granicy wschodniej. Rosjanom zależy na tym, żeby te samoloty i najnowsze uzbrojenie służące do budowania wielopoziomowej obrony powietrznej były używane jak najczęściej, bo oni chcą skatalogować sobie wszystkie dane dotyczące procedur, częstotliwości, zakresów, zasięgów, czasów i tak dalej, i tak dalej, żeby być przygotowanym na przyszłość. Pewnie w jakichś ćwiczeniach sprawdzić, jakby to funkcjonowało i tak jak powiedziałem wcześniej, należy się liczyć z taką działalnością, no bo oni chcą te bazy danych dotyczących najnowszych rodzajów uzbrojenia, które między innymi Polska zakupiła i zakupuje, dostarcza i wprowadza do użytkowania w siłach zbrojnych, żeby mieli jak najbardziej aktualne dane dotyczące sposobów ich wykorzystania w sytuacjach bojowych.
A pamięta pan taką sytuację z listopada 2015 roku, gdzie siły tureckie zestrzeliły Su-24? To jest dzisiaj przywoływany przykład jako... Tam wcześniej oczywiście Turcy informowali, że nie dopuszczają, że będą strzelać. To było jakiś czas, Rosjanie naruszali tę granicę i w końcu doszło do zestrzelenia. Czy to jest jakiś przykład, który powinniśmy brać pod uwagę?
Na pewno, wie pan, w sytuacjach dynamicznych, gdzie Może wystąpić też walka elektroniczna, czyli mamy zakłócony sygnał, bądź też nie jesteśmy do końca pewni, czy jest to statek powietrzny naruszający daną przestrzeń powietrzną. Decyzje są podejmowane bardzo szybko i na szczęście rzadko, ale zdarza się, że dochodzi do nieszczęśliwych wypadków, takich jak przytoczony przykład z 2015 roku.
To nieszczęśliwy przypadek. A 12 minut w przestrzeni powietrznej Estonii. To nie za długo?
No to za długo, tak, to za długo i my tutaj powinniśmy wspólnie z Bałtami dążyć do tego, żeby wysiłek państw sojuszniczych, które posiadają znaczącą liczbę IF-ów 16, IF-ów 35, był na korzyść właśnie państw flankowych jak największy, bo tutaj trzeba pokazywać, że pary dyżurne i nie tylko natychmiast podnoszą się w powietrze, natychmiast przechwytują i natychmiast zmuszają do opuszczenia, czyli powrotu do rodzimej przestrzeni powietrznej. Jeżeli tego nie będziemy robili, no to takie rajdy będą powtarzały się coraz częściej.
Mhm.
Oczywiście propagandziści rosyjscy będą mówili, że NATO jest bezradne i tak dalej, i tak dalej, chroni jedno państwo, czyli Polskę, tam gdzie jest najważniejszy hub logistyczny, a reszta to tak pozostawiona. No jak się coś zdarzy, no to no nie nasza wina, bo nie mieliśmy.
A miało znaczenie, co wleciało nad Estonię, bo to były 3 MiGi 31. Ja nie jestem ekspertem, dlatego eksperta pytam. Doczytałem tylko, że to są samoloty, które mogą między innymi przenosić pociski z głowicą jądrową.
Tak, no to jeden z najnowszych samolotów rosyjskich. Oczywiście Rosja oprócz tego, że pokazuje, że może wlecieć, może wtargnąć, stara się pokazywać, że ma i utrzymuje w pełni sprawny ten najważniejszy sprzęt. To też jest element tej walki hybrydowej, gdzie, no, pamięta pan redaktor, co najmniej od 2 lat Putin odgraża się taktyczną bronią jądrową. No, teraz pokazuje w myśl scenariusza ćwiczenia Zapad 25, które niedawno się skończyło, że no, my nie tylko na ćwiczeniu, ale poza ćwiczeniem też jesteśmy gotowi w każdej chwili, jeżeli coś będzie działo się niedobrego, użyć takich nosicieli, jakimi są MiGi 31, do tego, żeby w dowolnym momencie, w dowolnym miejscu w Europie wykonać uderzenie nie tylko to konwencjonalne, ale i też niestety atomowe czy jądrowe.